Jean Lambert-Rucki, tysiąc osiemset osiemdziesiąt osiem do tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt siedem. Jean Lambert-Rucki, artysta awangardowy, rzeźbiarz i malarz związany z École de Paris. Urodził się siedemnastego września tysiąc osiemset osiemdziesiątego ósmego roku w Krakowie, w licznej rodzinie polsko-żydowskiej. Już jako dziecko wykazywał niezwykły talent, zarabiał na życie tworząc realistyczne portrety, które zadziwiały krakowską elitę. Gdy miał jedenaście lat, nagle zmarł jego ojciec. Mimo trudności, młody Jean kontynuował naukę w krakowskiej Szkole Sztuk Pięknych. Tam zaprzyjaźnił się z Mojżeszem Kislingiem, z którym los ponownie zetknął go później w Paryżu. Pod wpływem wystawy prac Paula Gauguina w Krakowie, Lambert-Rucki postanowił wyjechać do Paryża. Przybył tam w lutym tysiąc dziewięćset jedenastego roku z zaledwie siedemnastoma frankami w kieszeni. Szybko dołączył do środowiska bohemy Montparnasse. Spotykał się w kawiarniach La Dôme i La Rotonde. Dzielił pracownię z Modiglianim, Soutinem, Survage'em i Foujitą. Jego atelier przy Rue de la Grande-Chaumière wynajął znany polski mecenas sztuki i poeta Leopold Zborowski. Aby się utrzymać, retuszował zdjęcia na Montmartrze. W tysiąc dziewięćset trzynastym roku przeniósł się do nowego atelier przy Rue Compagnie Premier. Rok później zaciągnął się do Legii Cudzoziemskiej, by służyć Francji w czasie pierwszej wojny światowej. Wówczas zmienił nazwisko na Jean Lambert-Rucki. Podczas służby został ranny i trafił do służby archeologicznej w Salonikach, gdzie prowadził wykopaliska i kopiował mozaiki z Hagia Sofia. Te prace wykonywał dla Luwru, pod kierunkiem wybitnego kuratora Jeana Guiffreya. Po wojnie wrócił do Paryża. Osiadł przy Rue du Moulin B w dzielnicy Montparnasse. W tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku jego prace zaczęły być reprezentowane przez prestiżowych marszandów Leonsa Rosenberga z Galerii de l'Effet Moderne i Paula Guillaume'a. W tysiąc dziewięćset dwudziestym roku wziął udział w wystawie legendarnej grupy Section d'Or, którą utworzyli artyści awangardowi pragnący rozwinąć estetykę kubistyczną i usystematyzować nową wizję Georgesa Braque'a i Pablo Picassa. Współpracował z rzeźbiarzami Józefem Czaki i Gustawem Mikłoszem. Ten ostatni został ojcem chrzestnym jego córki Tieno, zwanej Mara.
Tworzył obrazy i rzeźby inspirowane kubizmem, surrealizmem i art deco. Często czerpał z afrykańskiej sztuki plemiennej oraz bogatego folkloru Europy Środkowo-Wschodniej, który poznawał w młodości, podróżując po Rosji, wśród Cyganów, ucząc się tańców i chłonąc koloryt kultur pogranicza. Szczególne uznanie zyskały jego kubistyczne pejzaże miejskie, nowoczesne, surowe, a jednocześnie poetyckie. Lambert-Rucki tworzył w różnych technikach, malował, rzeźbił w drewnie, kamieniu i brązie, projektował przedmioty użytkowe i scenografię. Przez całe życie uczestniczył w prestiżowych wystawach, prezentował prace między innymi na Salonie du Automne, Salonie Niezależnych i Salonie Tuileries, a także w galeriach w Paryżu, Nowym Jorku, Londynie i Brukseli. W tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym roku reprezentował Francję na wystawie światowej w Paryżu. Artysta zmarł dwudziestego siódmego lipca tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego siódmego roku w Paryżu. Pozostawił po sobie ogromny dorobek artystyczny i trwały ślad w historii sztuki dwudziestego wieku. Jego dzieła znajdują się dziś w kolekcjach największych muzeów świata, między innymi w Centre Pompidou i Musée d'Art Moderne de la Ville de Paris. Ciekawostki z życia artysty. Lambert-Rucki był znany z łączenia różnych stylów i technik, tworząc dzieła z pogranicza kubizmu, surrealizmu i art deco. Jako dziecko podróżował po Rosji, gdzie zetknął się z kulturą Romów i nauczył się rosyjskich tańców, co wpłynęło na jego późniejszą twórczość. Od lat trzydziestych dwudziestego wieku Lambert-Rucki stał się pionierem nowoczesnej sztuki sakralnej, tworząc dzieła o tematyce religijnej w nowoczesnym stylu. Był członkiem grupy artystów Section d'Or, promującej kubizm i sztukę nowoczesną. Jego prace były prezentowane na licznych wystawach międzynarodowych, między innymi w Nowym Jorku, Pradze i Sztokholmie. Jean Lambert-Rucki i wybrane dzieło pod tytułem Tłum. Wymiary: wysokość dwadzieścia cztery centymetry, szerokość szesnaście centymetrów, głębokość siedem centymetrów. Rzeźba odlana w technice brązu, z czarną patyną. Powstała pomiędzy tysiąc dziewięćset dwudziestym trzecim a dwudziestym piątym rokiem. Rzeźba znajduje się w zbiorach prywatnego muzeum Villa La Fleur. Rzeźba przedstawia pięć postaci, tworzących zwartą, jednolitą grupę.
Rzeźba ma kolor głębokiej czerni. To efekt zastosowania brązu pokrytego czarną patyną. Mimo niewielkich rozmiarów, zaledwie dwadzieścia cztery centymetry wysokości, dzieło robi wrażenie swoją formą i wymową. Postacie są silnie uproszczone, niemal zgeometryzowane. To cecha charakterystyczna dla wczesnego stylu Art Deco. Ich ciała są masywne, zredukowane do gładkich, wydłużonych brył, z ledwie zaznaczonymi szczegółami anatomicznymi. Twarze są schematyczne, niemal maskowe, nie mają wyraźnych emocji. Ich oczy są prostymi kreskami lub wgłębieniami, usta i nosy zaledwie zasygnalizowane. Grupa zwrócona jest lekko w lewo. Na przedzie stoi elegancki mężczyzna w cylindrze i smokingu, to on prowadzi tłum. Za nim, stłoczone, niemal sklejone ze sobą, stoją na niewielkim, prostokątnym cokole kolejne cztery sylwetki. Trzy z nich mają na głowach okrągłe kapelusze przypominające meloniki. Piąta, ostatnia postać wydaje się szeptać coś do ucha sąsiada lub przylegać do niego w geście czułości. Wzajemny kontakt między figurami podkreśla ich bliskość. Ramiona i ciała zazębiają się, tworząc jedną zwartą formę. Być może postać bez melonika to kobieta. Dzieło budzi wiele skojarzeń. Z jednej strony może symbolizować anonimowość jednostki w tłumie, ludzi podobnych do siebie, ukrytych za maskami, wtapiających się w jednolitą masę. Z drugiej, jest w tej kompozycji pewne ciepło i figlarność, zwłaszcza w interakcji ostatnich dwóch postaci. To subtelne napięcie między bliskością a dystansem, jednostkowością a zbiorowością, jest jedną z największych sił tej rzeźby. Styl rzeźby zdradza inspirację afrykańską rzeźbą plemienną, uproszczone formy, schematyczne twarze, skupienie na rytmie brył i rytmice ciał. Jean Lambert-Rucki interesował się sztuką ludową i egzotyczną, co miało duży wpływ na jego twórczość. Tłum to jedna z nielicznych rzeźb artysty przedstawiających więcej niż jedną postać. Stanowi pomost między kameralną, dekoracyjną rzeźbą salonową a monumentalnymi realizacjami w przestrzeni publicznej. Mimo kameralnego formatu, kompozycja ma wyraźnie pomnikowy charakter. Jest zwięzła, zwartej konstrukcji, gotowa, by wybrzmieć mocno w dowolnej przestrzeni.
Napisy końcowe. Tłumacz języka migowego Jakub Studziński. Realizacja Bogusław Hynek. Ilustracje w filmie. Zdjęcia udostępnione dzięki uprzejmości Villa La Fleur, Wikipedia i Narodowe Archiwum Cyfrowe. Projekt Polscy Mistrzowie École de Paris realizowany jest w ramach stypendium Ministra Kultury i Dziedzictwa Narodowego. Partnerami projektu są Centrum Sztuki Mościce i Villa La Fleur. Jeżeli chcą Państwo otrzymywać kolejne biogramy artystów, zachęcamy do subskrybowania kanału na YouTubie i Facebooku.